Wizyta prezydenta Stanów Zjednoczonych jest takim pozytywnym elementem dla całej polskiej gospodarki, z tego względu, że będzie dużo mówiło się w kontekście wizyty Trumpa o tym, w jakiej, jakiej sytuacji znajduje się Polska dzisiaj. Stąd ten element czysto marketingowy jest nie do przecenienia i mam nadzieję, że komentatorzy, dziennikarze, a również i politycy no, będą jednak podkreślać tą sytuację, w jakiej dzisiaj znajduje się polska gospodarka, a w jakiej to znajdowała się jeszcze kilkanaście lat temu. Tak? Czyli na pewno ten, ten element będzie, będzie podkreślany. To może spowodować, że w średnim, dłuższym okresie część inwestorów no, może zwrócić uwagę na kilka segmentów gospodarki, szczególnie na te, które będą przedmiotem dyskusji polskich polityków z prezydentem Trumpem. Będzie podkreślana sprawa sojuszu pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi i będą poruszone sprawy związane z NATO. Stąd z całą pewnością tutaj ten element przemysłu obronnego będzie podkreślany przez polityków i prawdopodobnie tutaj no, niektóre osoby będą zwracać uwagę na, na ten kontekst i będzie, będą się prawdopodobnie zastanawiać, jakiego rodzaju projekty będą i decyzje będą podejmowane no, w zakresie właśnie przemysłu obronnego. Natomiast no, jeśli chodzi o inne sektory, to sądzę, że tutaj sektor energetyczny jest kluczowy. Myślę tutaj przede wszystkim o, o uniezależnieniu się od dostaw gazowych od Rosji i tutaj zakupy, które były poczynione w ostatnim okresie przez Polskę gazu ze Stanów Zjednoczonych, no też prawdopodobnie będą na tym pierwszym planie. Ale tutaj w tym wymiarze moglibyśmy znaleźć również projekty, prawdopodobnie mogą pojawić się również nazwy projektów, które w sektorze energetycznym będą podejmowane wspólnie z, ze stroną amerykańską.